Pauzy, takie przerwy w relacji, gdzie no, nie będzie łatwa to relacja.
Cześć kochani, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka. Teraz mnie widzicie, może lepiej. A za mną w tle jest budynek byłego pawilonu na osiedlu Lekarka. No i tutaj, z tego co ja wiem od mieszkańców, już od 2 tygodni świeci się światło. No spójrzcie, jest ten budynek oświetlony. On generalnie ma iść do wyburzenia, bo ma być tutaj budowane przedszkole. Już ponoć jest projekt zrobiony, jakieś przetargi ogłoszone. No i pytanie, no po co się to światło tutaj świeci, skoro no tutaj się nic nie dzieje i nie ma się dziać. No jeszcze raz pokażę w środku. No jest tam jakiś bałagan, no nie wiem, jakieś materiały. No i świeci się tam kilka takich reflektorów. Ja rozumiem, że jakiś jeden mógłby się świecić, no ale kilka tygodni temu, nie wiem czy 2 tygodnie temu, był taki wpis u nas na grupie, gdzie no mieszkańcy się żalili na to, że no wyłącza się oświetlenie na Orlikach, czy tam oświetlenie zamyka sale sportowe z powodu oszczędności energii. A tutaj budynek gminny, nie wiadomo po co, oświetlony non-stop, dzień i noc, od 2 tygodni, nikt o to nie dba, nikt tego nie widzi. No więc jak gmina Wieliczka dba o prąd, o oszczędności, o obiekty publiczne, to jest dla mnie niezrozumiałe, no nie wiem jak dla Was, dziwne dla mnie. Pozdrawiam.